Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Krzysztof Pakulski, mam dzisiaj poniedziałek, 20 dzień listopada. Zapraszam na poranny przegląd spółek. Króciutko rozpocznijmy od podsumowania zeszłego tygodnia. Piątkowa sesja przyniosła niewielką zmienność na polskiej giełdzie. Główne cztery indeksy zyskały około 0,5% na zamknięciu. W skali tygodnia wyglądało to już znacznie lepiej, m.in. WIG czy WIG20 zyskały mocno ponad 3% w ciągu ostatnich pięciu sesji i tym samym przerwały zeszły spadkowy tydzień, a więc tak naprawdę polska giełda powróciła do wzrostów, które raczej utrzymują się szczególnie od czasów wyborów parlamentarnych w naszym kraju. Na Wall Street piątkowa sesja przyniosła niewielką zmienność, bardzo niewielką. Trzy główne indeksy co prawda zyskały, ale skala tych wzrostów to około 0,1%. W skali tygodnia trzy główne indeksy, czyli S&P, Dow Jones oraz Nasdaq zyskały średnio około 2%. Trzeci tydzień z rzędu, co oczywiście jest pozytywną informacją dla giełdowych byków. Niższe odczyty inflacji w Stanach Zjednoczonych od oczekiwań czy wstrzymanie się z podwyżkami stóp procentowych przez Fed, a nawet możliwe obniżki w 2024 roku sprzyjają rynkowi akcji w ostatnim czasie i to jest dosyć dobrze widoczne. Azjatyckie parkiety raczej dzisiaj w poniedziałek świeciły na zielono, niechlubnym wyjątkiem japoński Nikkei, który stracił około 0,6%. My przechodzimy do polskiej giełdy i od razu do największej spółki na notowanie na GPW, czyli do Orlenu, który poinformował, że rozważa budowę wirtualnej elektrowni, czyli Virtual Power Plant. To ma się wpisywać w strategię digitalizacji segmentu energetyki, czyli cyfryzacji tego segmentu i ma na celu wdrożenie narzędzi integrujących zdecentralizowane aktywa energetyczne. Orlen poinformował, że chętnych do współpracy czeka z jakimiś projektami do 8 grudnia. Warto przypomnieć, że do 2030 roku płocki koncern chce mieć 12 razy więcej mocy z odnawialnych źródeł energii niż posiada na chwilę obecną. Chce być liderem w Polsce, jak i w części Europy pod tym względem. Drugi dzisiaj Comarch, który opublikował wyniki za trzeci kwartał 2023 roku. Przychody były około 8% poniżej konsensusu, 453 miliony złotych, ale reszta wyniku już znacznie powyżej oczekiwań. EBITDA 82 miliony złotych to 16% powyżej, zysk operacyjny 23% powyżej, zysk netto na poziomie 32 milionów złotych był 57% powyżej oczekiwań analityków. Rentowność operacyjna wyniosła około 12,5%, a rentowność netto ponad 7%. Spółka podała, że czynnikami, które wpływały na wyniki, to m.in. wzrost przychodów ze sprzedaży krajowej, ale spadek przychodów ze sprzedaży zagranicznej, czy choćby też stabilizacja kosztów działalności, a także rozwiązanie części odpisów.
Trzeci dzisiaj Atal i zarząd tej spółki, który uważa, że sprzedaż mieszkań w 2023 roku przez Atal na poziomie 2700-2800 jest jak najbardziej realna. Łączne zakupy gruntów w 2023 roku mogą wynieść przez spółkę około 200 milionów złotych. W przyszłym roku zarząd uważa, że sprzedaż powinna znaleźć się w przedziale od 3 do 3,6 tysiąca mieszkań. Jednocześnie zarząd dostrzega potencjał do dalszego wzrostu cen mieszkań. Na koniec 11 bit Studios także wyniki za trzeci kwartał. Wyniki, które wyglądają po prostu słabo. EBITDA była na minusie 1,3 miliona złotych, na minusie też zysk operacyjny 2,3 miliona złotych. Jak żeby inaczej, zysk netto, raczej strata netto wyniosła 2,7 miliona złotych. Przychody wyniosły 9,5 miliona złotych. Te dane, mimo że wyglądają słabo, są delikatnie lepsze od oczekiwań analityków. Spółka podała, że na zysk netto, czy na stratę netto przede wszystkim wpłynęło przeszacowanie wartości posiadanych akcji Starward Industries, spółki, która bardzo mocno traciła po premierze swojej gry. Malejące przychody z kolei to efekty niższej sprzedaży gier z portfolio samego 11 bit Studios. W tym wypadku zarząd podkreśla, że spółki z tej gry po prostu się starzeją, ale zarząd liczy, że w kolejnych kwartałach odwróci się negatywny trend wraz z premierami nowych tytułów. Na koniec prosiłbym o zapoznanie się z informacją prawną. Przypominam, że inwestowanie na giełdzie jest zawsze związane z ryzykiem. Życzę Państwu ze swojej strony udanego dnia i do usłyszenia.